Pewnie zauważyliście, jak uwielbiam wszelkiego rodzaju placuszki z patelni, czy to na śniadanie, czy kolację. Rzadko kiedy przygotowuję zwykłe kanapki, choć z domowego, ciepłego pieczywka to nigdy nie odmówię. Niestety przyzwyczaiłam się, że jem śniadanie najpóźniej pół godziny po przebudzeniu, więc nie wytrzymałabym z głodu, żeby sobie z samego rana upiec domowe bułeczki, czy chleb, który musi chwilę rosnąć, później upiec i chwilę ostygnąć. Takie serniczki przygotowujesz w okamgnieniu, tylko nie zrażaj się do gęstego ciasta, które troszkę ciężko nałożyć na patelnię. Ono po prostu takie ma być, a po usmażeniu serniczki wychodzą bardzo smaczne. Przepis na serniczki z patelni. Składniki: 250 g sera w kostce, 4 łyżki mąki pszennej, 1 większe jajko, 16 g cukru waniliowego, 2 łyżki miodu lub cukru pudru, konfitura naturalnie owocowe, owoce leśne, firmy Stowit. Kopiuj serniczki z patelni. Przepis krok po kroku. Wykonanie. W większej misce mieszamy ze sobą wszystkie składniki za pomocą łyżki lub mikserem na małych obrotach. Masa będzie dość gęsta. Na patelnię nalewamy odrobinę oliwy z oliwek, łyżką nakładamy podobnej wielkości serniczki, przyklepujemy na patelni, smażymy z obu stron. Podajemy z ulubioną konfiturą.